Siemaneczko wszystkim. Kręcę ten odcineczek po już kilku tygodniach użytkowania mojej komory, którą kupiłem na AliExpress, oraz powiedzieć coś troszeczkę więcej, taka opinia po prawie 1400 godzin drukowania Bambulabem A1 i tam już ładnych, ładnych będzie też kilkaset godzin drukowania A1 mini. Najpierw A1. A1 jest w komorze już od dłuższego czasu. Nie pamiętam, kiedy był wstawiony filmiczek, ale tu już minęło sporo czasu. Także można będzie wziąć i zweryfikować, jak długo ona już pracuje. Praktycznie praca tej drukarki w tej komorze zamkniętej jest z minimalnymi przerwami, tak? Czyli po prostu te przerwy są może 2-3 godziny i ta drukarka cały czas pracuje. W tej komorze, to jest ta komora, filmik będzie pokazany gdzieś tutaj. Oczywiście recenzja tej komory. I komora naprawdę według mnie spisuje się i spełnia swoje zadanie. A mianowicie nie mam w garażu tego zimnego podmuchu już, jeżeli chodzi o modele. Te modele mi się nie łamią, nie kruszą. Jakościowo nawet mogę powiedzieć, że te warstwy ładnie wyglądają i nawet przy testach takich, żeby miał go złamać czy coś, czuję tą różnicę, że jest po prostu lepsza jakość wydruku. Jeżeli chodzi o temperaturę, temperatura jest bezpieczna. Ja w garażu mam naprawdę chłodno. Teraz zobaczcie, jest 17,5 stopnia. Inny termometr pokazuje mi, że jest 16 stopni. W komorze mam nie więcej niż 30 stopni. Przy takich pogodzinnym drukowaniu już ta komora ma 30 stopni, więc sam blat naprawdę robi robotę i nagrzewa tą komorę, więc nie potrzebuję mieć akurat... O, tu jakiś mi kurde robaczek wleciał. W tej komorze nie potrzebuję mieć żadnej na razie grzałki, bo 30 stopni moim zdaniem jest naprawdę wystarczające, jeżeli chodzi o drukowanie z PLA, a ja 95% bym powiedział moich wydruków to są same wydruki z PLA. Także ta komora naprawdę fajnie się spisuje. Jeżeli chodzi o tą pracę, wymiana filamentów i tak dalej, jak zobaczycie sobie z prawej strony, jest naprawdę dość sporo miejsca, gdzie mogę sobie bezpiecznie ten filament wyciągnąć. Jeżeli trzeba, ja mogę sobie wziąć i odsunąć, tak? W jedną czy w drugą stronę jest ten dystans możliwości, żebym mógł się tym pobawić. Jeżeli by mi to brakowało, Ja mogę zawsze drukarkę sobie dać w lewo, zmniejszyć sobie ten pojemniczek na kubki, dać sobie w lewo, to jeszcze przesunąć i naprawdę mam jeszcze dużo miejsca, bo tak na oko to ja mam jeszcze ponad 10 cm łącznie z lewej, a nawet 15. Łącznie z lewej i z prawej, jakbym to sumował, jeszcze mogę sobie manewrować, czyli jakbym sobie A1 dał na maksa w lewo, to z drugiej strony mam ponad 10 cm luzu od ścianki, że mogę sobie tego AMS-a jeszcze odsunąć. Więc komentarze pod filmikiem mówiącym, że o, tu nie ma w ogóle miejsca i w ogóle negatywne, naprawdę przez ten cały okres nie sprawiło mi to żadnego problemu. Mam 4 kolory, 4 kolory, które naprawdę podstawowe używam i wymiana ich dla mnie to jest dosłownie 5 sekund, 10 góra, żeby znaleźć jeszcze dystans, włożyć i zamontować z powrotem. Czy ja wyciągam od końca, czy wyciągam z przodu, nie robi to dla mnie żadnego problemu. Ewentualnie jak się ma niestety dwie lewe ręce i to może komuś stanowić problem, no to może się faktycznie zastanowić, czy nie lepiej drukarkę trzymać gdzieś na jakimś blacie 10, który ma 10 metrów kwadratowych, tak żeby można było sobie na niego wejść i się jeszcze położyć, tak? Ale spoko. Każdy człowiek po prostu robi to inaczej. Dla mnie ta komora to było naprawdę zbawienie. Po pierwsze cenowo to dużo nie wyszło, a po drugie w garażu ja widzę u siebie duży efekt. Drukarka już przepracowała naprawdę kilka ładnych godzin w tej komorze. Jak zobaczycie jeszcze, tak tu widzicie wcześniej. Ja mam trytytkę tutaj przypięte po to, żeby zminimalizować te drgania i dźwięki wydobywające się z tej drukarki. Jest na gumie antywibracyjnej. Drukarka nie grzeje się, drukarka chodzi cały czas. Boki są chłodne, bo sprawdzałem to już niejednokrotnie po bardzo długim drukowaniu. Nie wydaje żadnych dziwnych dźwięków, kompletnie nic się z tym nie dzieje. Także tutaj naprawdę wszystko jest jak najbardziej. Także też komentarze, że drukarka się zagotuje. Jak ma się zagotować, jak ma komora 30 stopni, więc nie ma takiej możliwości. A latem ja mogę sobie to pokrywę otworzyć, mogę sobie drugi bok otworzyć, więc przepływ powietrza będzie, nadmiar gorącego powietrza będzie uciekało, nie ma problemu. A z drugiej strony jednak też troszeczkę inżynierii trzeba mieć, jak się drukuje, jak się używa w ogóle drukarki 3D, trzeba mieć tam po prostu zalążek tego inżyniera i troszeczkę przestrzennej wyobraźni, troszeczkę kombinacji swojej, więc też nie będzie dla mnie problemu, jak przyszłościowo sobie wentylację tutaj jakąś zamontuję. Wytnę sobie kawałek tej folii, założę sobie wentylator, który też będzie mi utrzymywał tą temperaturę i wyciągał nadmiar tego ciepłego powietrza. Więc to też nie ma najmniejszego problemu. Po to to są te rzeczy zrobione, nie po to, żeby to sobie stały i ładnie wyglądały, po to, żebyśmy też robili je pod siebie, żeby nam było jak najbardziej wygodniej i mamy sobie ułatwiać życie, a nie, że kupujemy, oj, tak ma być, nie możemy tego ruszać. Nie. Jeżeli nasza główka pracuje, mamy wyobraźnię i chcemy coś potestować, jak najbardziej zachęcam do tego, żeby to modyfikować, próbować, a najlepiej jeszcze po tym wszystkim dzielić się ze wszystkimi, że jest faktycznie możliwość zrobienia coś lepszego, niż kupujemy gotowca. Ok, teraz wróćmy sobie do drukarki A1. Używam już ją, jak tutaj widzicie, 1391 godzin. I co mogę powiedzieć na ten temat? Słuchajcie, blat. Po tym czasie, ja sobie to oderwę, żeby to mi się nie... O. Ogólnie dalej możemy sobie zobaczyć jakość wydruku. To jest dysza oryginalna, nie była w ogóle zmieniana. 0,4 jak producent mi dał, tak cały czas ona pracuje. Więc jakościowo naprawdę nie można powiedzieć nic złego. Jak było na początku, po tych godzinach dalej jest to samo. Drukarka dalej spełnia swoją funkcję i jeszcze ani razu mnie nie zawiodła. To jest drugie takie fajne serduszko, a docelowo to jest coś takiego, taka różyczka, którą się o tutaj wkłada i z napisem dziękujemy, podziękowanie dla gości. Także trzeba trzymać, bo tu troszkę różyczka jest ciężka i to serduszko, podstawa jest za wąska, ale robi to robotę, nie? Dobra, weźmy sobie ten blat, zobaczmy. Możemy nawet sobie tą pierwszą warstwę też zobaczyć. Pierwsza warstwa, igła. Naprawdę nie ma do czego się przyczepić. I pomimo, że to było tutaj w rogu, super, naprawdę rewelacyjnie wszystko robi. Płyta wygląda w taki sposób. 1000, prawie 400 godzin. Jedyny minus, wiadomo, tam gdzie czyści swoją dyszę, to tutaj już się gładkie zrobiło, ale to mi nie robi problemu, bo płyta jest dwustronna. Ja drugą stronę jeszcze ani razu nie drukowałem, w ogóle nawet nie było kreski robionej, nic, także mam jeszcze nówkę funkiel. Ale po co mam to robić, jak spełnia mi tą funkcję? Jedyny minus to jest mój błąd. Na środku możemy się przyjrzeć, że już jest ten matowa struktura chropowata już jest delikatnie zdarta, ale to jest wyłącznie tylko i moja wina z tego względu, że blat był jeszcze ciepły i ja już chciałem szybko go podważyć i podważałem go po prostu, wiadomo, szpacheleczką i gdzieś tam za mocno róg mi siadł i ściągnąłem tą warstwę. Dysza ani razu nie zahaczyła mi o stół. Dalej to funkcjonuje wszystko tak, jak powinno funkcjonować. O, to takie troszkę syfo, aż brzydko, nie? Bo się nie przygotowałem. Jeżeli chodzi o drukareczkę, nie ma żadnych luzów nigdzie. Tak samo i Osie wszystkie są naprawdę sztywne. Konserwacja, konserwacja, jeszcze raz odpowiednia konserwacja, a sami widzicie 1400 godzin zrobione. Ten pałąk tutaj dalej jest taki, jaki powinien być, nie ma żadnego śladu pęknięcia ani nic, bo tam też były filmiki, że tak do 1500 godzin i to potrafiło pękać. U mnie jest w stanie perfekcyjnym, jak nowym. Jeżeli chodzi o środek, jest oryginalny. Ten plastikowy, który był, spełnia swoją funkcję przez te tyle godzin, nie było najmniejszych problemów. Jeżeli chodzi o dyszę, dysza również jest oryginalna, spełnia swoją funkcję, nie ma najmniejszych problemów. Tyle godzin przepracowała, nie ma żadnego odchyłu, jeżeli chodzi o wymiarowanie, warstwy, że brzydko wyglądają, cokolwiek, naprawdę to funkcjonuje. Ostatnio mi, było parę dni temu, 30 ponad godzin mi drukował jeden model i nie przerwało, funkcjonowało bez najmniejszego ale. Jeżeli chodzi o samego AMS-a, AMS wiadomo tylko i wyłącznie na matowych filamentach mi robił cyrki. Po zmianie tych filamentów na normalne, zwykłe PLA, PLA+, czy nawet te szybkiego wydruku HS-y, ani razu nie miałem problemu, że mi się filament zaciął, że przestał mi podawać cokolwiek. Nie było problemu. Ładnie do końca mi zeruje jedną rolkę. Potem jak jest w ustawieniach taka sama druga rolka ustawiona, automatycznie mi bierze, zmienia ten filament i drukuje dalej. Także AMS przez tyle godzin również ani razu nie zrobił mi psikusa. Tak jak i drukarka. Za każdym razem się uruchamia, za każdym razem się grzeje, za każdym razem naprawdę spełnia swoją rolę, czyli po prostu drukuje. Tak jak też mówiłem na kilku filmikach wcześniej, ja drukuję głównie tylko z PLA+, z PETG bardzo rzadko, z ABS-ów, z innych tych wyższych materiałów w ogóle, nie mam takiej potrzeby. I nic się tutaj kompletnie nie dzieje. Ja muszę przejść też na te mocniejsze PLA z tym z włóknem węglowym, tak dobrze jak się nie mylę. Zacząć drukować, zobaczyć jak to będzie. No i chyba wtedy będę musiał dyszę zmienić na tą hartowaną stal, aby jednak ta stal była dużo mocniejsza, bo tamte włókienka mogą to porozcinać, tą oryginalną dyszę, ale na zwykłych PLA plusach, tak jak widzicie, 1400 godzin i dalej jest tak jak na samym początku. Także nie mogę nic złego powiedzieć. Jeszcze raz, tak to wygląda.
Komora spełniła swoją naprawdę funkcję. Tak dla mnie, jeszcze raz powtarzam, jak ci co oglądają mnie, ja musiałem to zrobić, ponieważ ja jestem w garażu, garaż nie jest ogrzewany, jest to chłodny garaż, mam 15-16 stopni w zależności od tego, ile jest temperatura zewnętrzna, jak długo ona jest minusowa i taka komora tutaj mi się spełniła i nie miałem ani jednej reklamacji, jeżeli chodzi o wydruki, jeżeli ktoś ode mnie brał, że coś popękało, pękło czy cokolwiek. Dostali oczywiście informację, że w tych miejscach są wrażliwe, bo są cienkie ściany, trzeba na to uważać. To przestrzegali tych zasad i to wszystko jest naprawdę super. Także moja opinia, jeżeli chodzi o Bambulaba, jeżeli chodzi o tą komorę, 10, no 9 na 10, ale tylko dlatego, że faktycznie tutaj mogły być oryginalne jeszcze jakieś takie zakryte komory, że można było to zmodyfikować. Tylko tyle, nie? 9 na 10, także naprawdę bardzo wysoko, super rewelacja. Teraz sobie przejdźmy na taką opinię A1 Mini. Mamy A1 Mini, tak samo z AMS-em, dobrze o tym pamiętacie, aktualnie się drukuje. A1 Mini troszeczkę ma mniejsze pole robocze, więc słabiej ogrzewa mi komorę, ale mam teraz aktualnie, jak widzicie, 20 stopni. Jest to troszkę chłodno, ale na wydrukach to naprawdę nie robi wrażenia. I tutaj faktycznie przydałoby się jakieś dodatkowe ogrzewanie, tak żeby do tych 30 można było podbić. Ja sobie pozwolę otworzyć. I teraz tak. Tak drukuję. Zobaczcie na jakość. Naprawdę, naprawdę rewelacyjnie drukuję A1 Mini. Nawet bym się skłonił do tego, że A1 Mini jest chyba bardziej precyzyjna od A1. Jeżeli mam coś wydrukować, coś takiego naprawdę szczegółowego, a jeszcze wykorzystując dyszę przy tym 0,2, tak jak teraz tutaj jest, to korzystam z A1 Mini. A żeby nie było jeszcze tak źle, słuchajcie, tutaj jest trzecia drukarka, też A1 Mini. Na razie jest w kartonie, jeszcze jej nie otwierałem z tego względu, że nie mam zapotrzebowania na to, aby ją użyć. O, spadło mi rzeczy. O, a teraz tak oto wygląda. Zameczek. Ile im to zajęło? Sekunda, dwie, komora zamknięta. Pochłaniacze wilgoci pochłaniają cały czas tą wilgoć. Widać, że już są takie delikatne podróżowałe, <laughs> takie różowate, więc przydałoby się je włożyć do mikrofali, aby je zregenerować.
Także wszystko naprawdę działa cały czas. A taki A1 mini, taki A1 nie sprawiało mi żadnych problemów. Kompletnie, słuchajcie, żadnych. Jedyny problem, który był, to była moja wina, z tego względu, że nie używałem kleju, a ja klej używam cały czas, pomimo że te płyty i tak mają bardzo dobrą opinię tego, że się model przykleja, bardzo dobrze się przykleja. Ja i tak dla swojego świętego spokoju używam sobie klej w sztyfcie, sobie przelecę, jest to naprawdę fajny klej, który, tak widzicie, ogólnie ta płyta jest wysmarowana cała klejem i nie ma tego białego nalotu. Nawet jak wydrukuję i poczekam, faktycznie poczekam, niech ta płyta wyschnie, to model sam się praktycznie odkleja. Tak widzieliście te różyczki, nie? One były również podklejone tym klejem. I tylko zgiąłem, pyk, odeszło, odskoczyło, bo płyta była zimna. Ten klej tak mocno nie trzymał, jak to niektóre kleje potrzebują. Wtedy, kiedy trzeba, jak jest płyta gorąco, ten klej naprawdę trzyma bardzo mocno, że tego modelu nie weźmiemy, prędzej model połamiemy, a spód zostanie po prostu na płycie. Jak jest zimny, to to elegancko bierze i cyk, odchodzi. Także ja odkąd drukuję, zawsze używam kleju. Może wy tego nie robicie, ja mówię, no chcę mieć tak z tyłu głowy, być pewny, że to będzie, że to mi się nie odklei tam po iluś tam godzinach drukowania, będzie naprawdę spoko, nie? Jak kupicie sobie taki klej, to pamiętajcie, żeby za każdym razem go wstrząsnąć, no bo tam pewna część tego kleju, nie wiem co tam jest, jakiś tam składnik, osadzi się na dole, taki biały osad się robi, a na górze jest przezroczysty, więc trzeba wziąć i go wytrzepać. Na górze jest tam taki sztyfcik, jak to kiedyś były te roślinne kleje, nie? I po prostu delikatnie ściskając, cyk, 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 cyk sobie bierzemy i smarujemy naszą płytę. Bardzo szybki też patent, także nie ma najmniejszego problemu. Także to będzie na tyle. Tylko chciałem po prostu zrobić taką recenzję drukarki A1 Mini, która ma już prawie 1400 godzin, plus ta obudowa. Już nic mi nie sprawiało problemów. Jeżeli chodzi o wyciąganie, wkładanie modeli, perfekcja. Zobaczcie, wielkość, więc tutaj nie ma prawa Was nic ograniczać. A jeszcze, bo ja teraz jestem na ziemi, siedzę, nawet teraz po turecku siedzę, ale jak macie to wszystko na jakimś blacie, na wysokości, powiedzmy, nawet fajnie byłoby waszych ramion, nie? To wtedy, no tak byście mieli po prostu schowaną drukarkę z AMS-em na jakąś półkę. Tam też was ograniczają ścianki tej półki i wysokość tej półki, nie? To tu jest identycznie, tu jest ta sama zasada. Nic więcej po prostu. Także dla mnie wszystko spoko. Macie jakieś pytania? Zadawajcie pytania. Mam czas, jak widzicie, odpowiadam. Staram się aktywnie brać udział w odpowiedziach. Znam odpowiedzi fajnie, staram się fajnie odpowiedzieć. Najbardziej, najlepiej, pomocnie, jak potrafię. Jeżeli macie jakiś ogólnie problem z z drukarką. Ja tego problemu na przykład nie miałem, możemy wspólnie go znaleźć, bo nawet jedna osoba na Facebooku napisała, miała problem z dolną warstwą, udało mi się znaleźć odpowiedź w innej grupie BambuLab. To odpowiedź mu przekazałem, naprawiło się, drukuje ten chłopak do dnia dzisiejszego. Z tego co wiem, problem został rozwiązany, wziąłem w tym udział czynnie, to nie jest tak, że ja, martwcie się sami. Nie, właśnie, że ja też lubię brać udziały, bo wtedy ja też się uczę i też jak będę miał taki problem przyszłościowo, to już będę pamiętał, że był taki temacik, sobie go z archiwum wyciągnę i będę dalej drukował, sobie go naprawię. Także słuchajcie, trzymajcie się, szczęśliwego drukowania, lajkujcie, bądźcie ze mną, dajcie mi subika, komentarzyk. Jak wiecie, że nawet zwykły komentarz powoduje na YouTubie, że moje filmiki są coraz wyżej, dochodzą do większego grona. <clears throat> A naprawdę dziękuję Wam za to, bo filmiki moje może nie mają kolosalnych wyświetleń, ale to nie są takie wyświetlenia parosztukowe, tylko już w setkach, więc to też dla mnie jest bardzo, bardzo dużo, bo widzę, że pomagam innym, to idzie w świat i motywuje mnie do dalszego działania, a nawet i takie filmiki po prostu informujące, że po tylu godzinach drukarka u mnie dalej funkcjonuje, to już może coś potencjalnemu kolejnemu nabywcy nowej drukarki albo kogoś się uda wciągnąć w ten świat, w Bambu Laba, będzie wiedział, że tyle godzin to dalej u kogoś działa, tak? Bo ja wiem, że mogą być jakieś felerne sztuki, gdzie już rozpakuję po 5 godzinach, czy tam 10 już zacznę mu świrować. Niestety takich rzeczy się nie uniknie, to są jakieś wady fabryczne. Ja na szczęście i mam nadzieję, że wy również nie mieliście tych sytuacji, że wam te drukarki naprawdę sprawiają frajdę i cieszycie się z każdego wydruku, który ona wam da. Także jeszcze raz trzymajcie się, do zobaczyska, do usłyszenia, heja!